Siemaneczko, jestem PPJM Games, witam was w Farming Simulator 25 serii od zera na zielonce. Ciąg dalszy czerwca. Dzisiaj sprzedajemy sobie siano kiszonkę z pryzmy. Jęczmień został przeze mnie skoszony. Cały. Mamy w silosie, proszę Państwa, jęczmienia 44 tysiące litrów. No i zasypany cały magazyn, plus tam chyba jeszcze 6-7 tysięcy litrów jeszcze na przyczepie tam przygotowana jest właśnie do wysypu. A teraz co, wsiadamy do naszego ciągnika, lecimy kombajnem, nawet nie zjeżdżamy kombajnem i nic, tylko po prostu postawię go tutaj, bo wiem, że będziemy pszenicę pierwszą kosić, więc sensu, mówię, nie ma go sprowadzać na główne gospodarstwo. Dobra, to zapomniałem, że te progi są, znaczy progi, tylko te krawężniki i to troszkę będzie chyba się inaczej ustawiać do wyjazdu. Dobra, lecimy sobie ogólnie do handlarza ze zwierzętami. Będziemy to sprzedawać, ponieważ no, w miarę dobra cena jest, więc to będziemy sobie tam jechać, tam sobie to ogarniemy i będziemy mieli troszeczkę pieniędzy. Potrzebuję pieniędzy na dokładnie na jedną działkę. Na jedną działkę, żeby móc komfortowo powiększyć sobie już pole, a mianowicie pole 2 około 25, działkę 29 bodajże. Właśnie tą działkę będę chciał sobie zakupić. Kurna, tak mi trochę drażni ten dźwięk. Ciężko mi ustawić w tym OBS-ie te dźwięki. Bo trochę mam wrażenie, trochę przygłośno to wszystko jest. Ale niestety takie są uroki właśnie tutaj nagrywania OBS-em z jednej strony. A chodzi mi o działkę, proszę Państwa, dokładnie o działeczkę 96, przepraszam, tutaj 96. Teoretycznie już mamy pieniądze, ale wiadomo, nie chcę też tego, znaczy nie chcę być jak sobie głowy wesołej, dlatego też sprzedaję, a powiem szczerze, tam jest ponad 240 tysięcy chyba litrów bodajże było tej całej pryzmy, więc no trochę tego towaru jest, więc warto by to było teraz po prostu sprzedać w tym momencie, ponieważ no, w lipcu będziemy mieć kolejne sianokosy, więc kolejne sianokosy, które będą szły w pryzmę, więc musimy to mieć przygotowane, musimy mieć miejsce na to, dlatego tak teraz postanowiłem to wszystko ogarnąć. Na czerwcu teraz słomy nie będę pasował. Stwierdziłem, że będę pasował wszystko razem, czyli po pszenicy oraz owsie. Będziemy sobie to pasować. No trochę tego towaru będzie, bo nie ma co oszukiwać. Są dość spore pola, zarówno pszenicy, dużo pól pszenicy, jak i właśnie jedno potężne pole owsa. Więc tutaj wydaje mi się, że jak to będziemy mieli ściąte na słomę, to będziemy dopiero pasować. I oczywiście to idzie na sprzedaż słoma. Tradycyjnie.
To się nic oczywiście pod tym kątem nie zmienia. Czekajcie, ja sobie muszę chyba zajrzeć z tamtej strony, będzie troszeczkę lepiej to wyglądało. Dobra, tak. Oczywiście ciągnik z DLC, jak widzicie, ten tutaj cudowny ciągniczek sobie jest. Powiem szczerze, on fajnie chyba to wygląda. Tutaj przyczepy. No i dzisiaj ogólnie co znalazłem na Kings Modzie. Fajną paczkę maszyn z FSA 19. I postanowiłem nią grać, bo powiem szczerze, że w 19 maszyny były, no co można powiedzieć, zajebiste. Mi się bardzo podobały. W 19 szczególnie podobała mi się Josquin, Joskin, w zależności jak to wymawia. No też ja będę mówił Joskin, Joskin, Josquin, jak już tak będzie po francusku, ta Josquin mi się podobała zawsze. No i oczywiście ta żyweczka, która tutaj jest. To jest bardzo fajna skuna. Szkoda, że teraz to wyszło, bo byśmy teraz pewnie nie kupowali talerzówki, którą aktualnie mamy. A tak byśmy kupili sobie właśnie tą z kolokwialnie 19, tak? Tutaj jest praktycznie chyba każdy model, każda maszyna z 19 tutaj wrzucona i to bardzo jest odpowiednie. Jeszcze ciągniki mogłyby być, to by troszeczkę nam lepiej jeszcze współpracowało. Ale niestety tego jeszcze chyba nie ma, chociaż ciągniki jak ciągniki, to jeszcze pół... Zresztą no 19 też były fajne ciągniki, no to bo nie jakieś wybitne, też pewnie, które teraz pewnie by wyszły tutaj pod kątem jakiegoś dodatku. Czekajcie, bo tam kurna tego joysticka mam tak ciężko tutaj ułożyć. Muszę sobie coś tutaj ogarnąć, jakąś podpórkę czy coś na ten joystick, żeby na sztywno tutaj było. Bo strasznie mi tutaj półka, ta szafeczka, którą mam joystick, strasznie mi to kuźwa lata. Mam ciężko tym joystickiem robić. Dzisiaj bardzo widzicie też ładowarka w końcu używana na odcinku bardziej niż zazwyczaj, chociaż praktycznie można powiedzieć raz była używana przeze mnie. Od kupienia jej no dość spory czas temu, można powiedzieć. Więc teraz można powiedzieć, że w pewnym sensie zostanie troszeczkę wykorzystany na odcinku. Więc tak to wygląda. No oczywiście też pewnie będzie wymieniona ta ładowarka, bo ona była z promocji, więc przydałoby się coś kupić lepszego w przyszłości pod kątem rozwoju, tak? Takiegoś, nie wiem, Merlo czy coś w tym stylu. Chociaż Merlo to może niekoniecznie, bo ten Merlo to już to nie jest pogrzebane. Tutaj pod kątem rozgrywki u niektórych, na pewno dużo ludzi grało na Merlo, bo to oczywiście nowość. Ja liczę, powiem szczerze, chyba Fenda sobie tu zakupić ładowarkę, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało z pieniędzmi i czy to będzie tak naprawdę sens to wymieniać. Chociaż No zobaczymy jeszcze. Bo to mamy 33 tysiące, nie, przepraszam, 33 godziny przegrane, tam motogodziny, chociaż to są godziny. No bo niech sobie ludzie nie patrzą się na motogodziny, tylko na godziny, bo to są tyle, ile w grze praktycznie ta gra teoretycznie przegrała. To jest. Kurwa, straszą mnie dzisiaj. I no powiem szczerze, że trochę mnie to drażni, jak to gada właśnie te motogodziny, jeśli to w grze jest godzinówka, tak? Tak zwana. Normalnie używa się używa maszyny. No bo to troszeczkę mnie drażni, no ale niestety i tak ludzie mówią i no to nic człowiek nie poradzi. Na polskie serie jeszcze jak cię mogę, ale na oryginalne to się nie powinno grać motogodziny, tylko godziny. Ale to tylko moje takie wrażenie, złudzenie itp. Dobra, trochę oczywiście trzeba szuflować tutaj ładowarką, żeby to zasypać, no bo jednak 37,5 tysiąca litrów, no to trochę tego towaru trzeba naładować. A ogólnie teraz patrząc, ile mamy w ogóle jeszcze w silosie, 174 tysiące. No to nie ma tak źle. 34 tysiące litrów, 37,5 tysiąca litrów wywieźliśmy. Więc tak naprawdę jakieś 7 przyczep takich będą gdzieś do wywózki. 7, może 6, nie wiem dokładnie. To policzyć. 7 powinniśmy mieć, bo bliżej 200 było, tak? Tysięcy litrów. Więc trochę tej wywózki będzie. No dzisiaj troszeczkę taki luźniejszy. Stwierdziłem się na niedzielę, mówię, gdzieś taki odcineczek sobie zrobimy, no bo tak żniwa ze żniwami będziemy cały czas robić, no to trochę bez sensu. Żniwa po żniwach, tak powiem, w sensie wiecie, przemiana specjalnie teraz na żniwa tego pszenicy i ciąć na znowu pszenicę. To jest troszeczkę taki, no, nie za bardzo, mimo wszystko. Więc dlatego tak teraz postanowiłem, że robimy tą sianą, tą kukurydzę, nie kukurydzę, kiszonkę w trawy sobie sprzedamy i przewiniemy sobie dopiero wtedy na czerwiec, nie na czerwiec, tylko na lipiec. I wtedy będą te żniwa pszenicy, <clears throat> owsa w rzepaku, rzecz jasna, chyba będzie w kolejności chyba będzie rzepak, z tego względu, żeby na olejarni było po prostu na przetwórstwo chyba rzepaku, znaczy oleju, bo chyba wydaje mi się, że w tym momencie a olejarnia, a nie, dobrze jest. Dobra, czyli na olejarni jeszcze jak słonecznik, jaki rzepak jest, więc tutaj jest elegancko, więc nie trzeba stać się tak w sumie śpieszyć z tym rzepakiem. Ogólnie tak sobie dzisiaj rozkminiałem.
Może jeszcze nie w tym sezonie, bo wiadomo, tych pieniędzy nie ma. Ale tak chyba podejrzewam, że to ostatni będzie też sezon case'a, którego mamy. Będziemy pewnie wymieniać na przyszłe żniwa już inny kombajn będziemy wymieniać na żniwa. Oczywiście John Deere zostaje, no bo John Deere był z tamtego roku, w tamtym sezonie kupowany. No i teraz będzie trzeba chyba wymienić case'a. Trzeba będzie case'a wymienić na przyszły sezon, bo jednak troszeczkę mam ambicje połączyć tych trochę pól, żeby to już naprawdę fajne działeczki były. No i żeby to się po prostu działo. Więc to się będzie równało z tym, żeby po prostu mieć pieniążki, znaczy mieć sprzęt na to odpowiedni, przepraszam, bardziej niż, o, znaczy się nie zmieściło. No trochę długo to schodzi <laughs> ten załadunek, nie ma co się oszukiwać. A taka są realia. Pod względem załadunku, no, ładowarką, tak, no tu się nie ma co oszukiwać. Dobra, to lecimy dalej sprzedawać sobie kiszoneczkę, żeby zarobić troszeczkę pieniędzy, no bo chcę jeszcze kupić tą działeczkę, tam jest troszeczkę do wycięcia, bo chcę przygotować działkę pod powiększenie oczywiście, połączenia, pod no ogólnie wszystko już co jest możliwe, czyli powiększenie, łączenia itp. No bo jestem dość ambitnie, chcę podejść do tego tematu w tym sezonie, ponieważ można się powiedzieć, może nie dosłownie, ale zbliżamy się już bliżej końca. Bliżej końca tego całego naszej rozgrywki. I sobie tak w głowie ustaliłem, że no po prostu teraz już trzeba łączyć pola. No i dość powiem, podejrzewam, mocno będę połączył te pola, ponieważ w tym sezonie jeszcze to nie wypali, wiadomo, to co mam w zamyśle, czyli jak widzicie, znaczy inaczej, jak widzicie, no jak wiecie, mamy tutaj te pola, chcę dokupić później to pole po przewinięciu, ile taki budżet będę miał. Teraz to, oczywiście to mamy i to, czyli mamy jakieś 270 tysięcy, 300, 570 tysięcy trzeba mieć na to pieniędzy, żeby to wszystko kupić. A my teraz może pójdziemy jeszcze na te pole, na tą działeczkę. Ja sobie tu włączę typ latania, żeby pokazać. No i jak widzicie, to są ta działeczka jest taka fajna w miarę dla mnie. No bo tak, to są pola, przepraszam, pola, drzewo do wycięcia. Drzewo do wycięcia. Fajnie przy granicy. Do tego mamy, ta część też już wtedy będzie należała do nas, oczywiście to wszystko jest jako jedno. No i tak patrząc pod kątem rozwoju tych pól i całej tutaj infrastruktury właśnie pod względem rozwoju, Będę chciał właśnie jeszcze kupić te pole z pszenicą. Nie wiem, jak z tym wypali oczywiście. No to wtedy łączymy to wszystko w jeden duży land. Co jeszcze najważniejsze w sobie, też jest tutaj fajny landzik. Tylko tutaj to jest taki problem, znaczy problem, nie problem, można powiedzieć. No są te głazy. Nie wiem, jak to wygląda z perspektywy usunięcia tych głazów, tych skał, jak zwał, tak zwał to. I powiem szczerze, by się to udało się ogarnąć, by mi udało ogarnąć, czekać, jak to zajebiście wygląda, to taka. To powiem szczerze, że wtedy, patrząc racjonalnie i też dość mocno optymistycznie, to byśmy mieli naprawdę zajebisty plac, znaczy na gigantyczne pole, można powiedzieć, jak na ten moment, no bo chyba żadne pole by nie mogło się na ten moment równać z tych aktualnych z tym. No może jak patrząc, może jeszcze teraz aktualnie pola z rzepakiem, no bo jakby nie by, czekajcie, to jest w ogóle trawsko miało być, a to jest rzepak na zasiali? Ja sam nie wiem, co to w ogóle jest. Czekajcie. Ta, rzepak. Kuźwa, to rzepak jeszcze nawaliliśmy? A nie trawę? Trawa jest. A czemu pokazuję tak? Aha, dobra, trawa jest też żółta, tak? Aha. Dlatego mnie się pomyliło. Weźmy sobie do tego, tej działeczki jeszcze. A i zaraz kupimy ją. No i jest plan taki na tą działeczkę, żeby wziąć tutaj ten rowek cały, to wszystko wyrównać, jeśli to się uda też to usunąć oczywiście. Wtedy sobie zasypać, wiadomo, jak to wygląda w farmingu, czyli wyrównać to wszystko, tą nakładkę, kładkę wziąć to też w późniejszym czasie oczywiście zniwelować. Jeśli byśmy to kupili to wszystko w jeden land zrobili. I teraz będziemy wszystko wyrównywać i będziemy naprawdę mieli gigantyczne pole. Ale no, żeby słowo stało się w cudzysłowie ciałem, zakupmy to. Słowa poszły w czyn, zakupiliśmy landzik i powiem szczerze, że tak, powycinam sobie to w międzyczasie, żeby to też już wam głowy nie zawracać tym.
Powycinam. Pewnie sobie przygotuję to wszystko pod zasiewy, bo pewnie jeśli teraz tutaj będzie połączone jako jedno, bo chyba ten mostek mi chyba tu nie będzie wadził. Chyba tutaj nie będzie wadziło, chyba będzie możliwość połączenia. Daj Boże, żeby tak było, by było dobrze. Ale tak jak będzie, no to będzie tak połączone. Będzie zasiane tu, będzie tu zasiany rzepak. No i tutaj co będzie? Też z jednej strony jeszcze nie powinno być na ten moment, ale już powoli będę wdrażał, czyli też połączenie tutaj tej części działki, czyli będzie niwelacja tej drogi tutaj. No i po prostu już nie będziemy się patrzeć, czy ktoś tu teoretycznie jeździ, bo faktycznie nie, no nie jeździ. My będziemy na razie mieli na ten moment, prawdopodobnie na ten sezon pod rzepak to pole razem połączone z tym i tak dalej. To już będzie na pewno dość duży land, no bo patrząc na parę to już będzie spory land, rzepak czany i no mam nadzieję, że to będzie git. Dobra, lecimy dalej, żeby nie było tylko siadania dwóch przyczep i tylko gadania z mojej strony. No to lecimy dalej, żeby załadować sobie choć przyczepę jedną. I możemy grzać dalej. Zobaczcie jedną rzecz. Jak wygląda z tym. No i git. Bo chciałem zobaczyć wszystko ustawienia tym. Czy nie muli? No i nie muli teraz. Dobra. I fajnie. Powiem szczerze, jakoś o dziwo, nawet teraz komputer nie dostaje po tyłku. 8% zużycia procesora. Do 11%, to nie tak źle. Ale było do 15. <clears throat> No ale to już śmieszne od komputera. No i tak, landzik kupiony, fajnie to wygląda. Jeśli to wyjdzie mi tak w praniu, żeby ogarnąć to, co mam w głowie, jak to tam ogarnąć też jeszcze, no i to połączę, no to będzie, no, jeden taki fest kawałek pod rzepaczek. Znaczy więcej nie będę siał, no bo nie będzie sensu. Kuźwa. I naprawdę, ja jestem teraz zadowolony. Miałem kupować same pole, ale powiem szczerze, jak popatrzę na ten kawałek tej działki, wiadomo, jest to działka z laskiem, takim cudzysłowie laskiem, bardziej zalesieniem niż dosłownie laskiem. No to jeśli to połączę jedno z drugim, zniweluję tą kładkę i przełam tą drogę, to będzie naprawdę zajebiste pole pod właśnie rzepak.
Mam nadzieję, że to wypali. Na czas to dzisiaj będę sobie to siedział. Oczywiście w niedzielę, jak zawsze. Przeważnie, o, bardziej można powiedzieć, nie zawsze, ale przeważnie w niedzielę siedzę i ogarniam sobie, jak mam możliwość. Bo nie zawsze w tygodniu się udaje to ogarnąć. Dobra, wiadomo. Dobra, cyk. Kuźwa, te joysticki już teraz, ten joystick chyba też już dostaje za bardzo po tyłku. I chyba jeszcze zaczyna się troszeczkę psuć. Psuć. Ale to nic, dobra. Jakoś tam sobie będziemy radzić. Mam nadzieję, że się nic nie zepsuje. 60, przepraszam, 36 tysięcy na koncie. Nie jest to aż taka zła kwota finansowa na moim koncie. Szczerze, spłacie kredytu, bo już kredyt jest oczywiście spłacony, to na poprzedni odcinek ten wie, że kredyt został spłacony, więc tutaj jesteśmy na czysto, więc na razie tak, ani nawozów nie kupujemy, nie kupujemy żadnych tutaj nasion, nic w tym stylu, bo nie mam do czego, tak naprawdę. No to bilans jest dobry. Bilans jest bardzo dobry. Jęczmień też na fabryce ogólnie przestawiłem na sprzedaż. Znaczy w sensie, wiecie, no mąkę jęczmienną przestawiłem sobie na sprzedaż, żeby też nie było jakichś tutaj nadmiaru. Ale tej mąki, tak naprawdę mąka dopiero będzie przestawiona, jak będziemy mieli pszenicę i jęczmień, przepraszam, pszenicę i owies będziemy mieli skoszoną. Będziemy mieli skoszone to dwie uprawy, no bo sorgo to dopiero na wrześniu bodajże, tak? Było, więc tak to będzie wyglądało. I powiem szczerze, tak naprawdę ta mąka jest naprawdę bardzo dochodowa. No wiadomo, jakbyśmy mieli jeszcze jajka, tutaj kury i tak dalej, no to byśmy mogli iść w ciasto, tak? Bo chyba ciasto pozwala inaczej. Nie mogę się skupić dzisiaj, coś jest nie tak ze mną. Chodzi mi o ciasto, no bo ciasto potrzebuje co? Aha, gdzie... Masło nie za dużo rzeczy potrzebuje. Truskawek, masła, jajek, mleka, cukru. Więc no chyba faktycznie no byśmy nawet nie poszli w tym momencie w ogóle takie rzeczy jak ciasto, chyba że czekajcie, a tak sobie spójdziemy, a zobaczmy, gdzie to jest ta uleja, nie opiekarnia. Piekarnia, piekarnia, piekarnia. Supermarket, nie? Kurwa, gdzie to było? Nie chcę tu. Ej, no bez kitu, gdzie to było? To jest fabryka konserw.
No patrzcie, jaki ja jestem nie do rajda dzisiaj. A, mogę sobie odwiedzić. Gdzie to w końcu jest? W miejscu. Kurwa, to naprawdę. A chciałem zobaczyć jedną rzecz. Czy jest możliwość... No, nie sobie chyba przechodzimy tak. A pamiętam, że w 22 była taka możliwość, że można było kupować produkty, których nie mamy. I zastanawiam się, czy tutaj tak samo jest w sumie. Meka zaktywuję sobie przechowywanie, aktywuj, nie zaktywuj. I czy ja mam możliwość teraz zakupu danych tych produktów, ale chyba raczej nie. Bo wiem, że tak było. Wiem, że w 22 to było, można kupić było sobie bezpośrednio dane produkty, brakujące produkty, ale w tym farmingu oczywiście tego widać nie ma. No boneczki, ja nie przedłużam, dzisiaj niedziela, więc życzę wam miłej niedzieli. W dzisiejszym odcinku byłoby to na tyle. Jeśli taki odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się następnego odcinka. Na razie, cześć.